Tymczasem Łukasz bardzo martwi się o Maksa i ma nadzieję, że jakoś przekona go, by zapomniał o Kasi i zaczął spotykać się z innymi dziewczynami.
Niedługo mu przejdzie.
Rodzice nawet się martwią. Wiesz, co mi mama powiedziała?
No co?
Że nie sądziła, że przyjdzie taki dzień, że znowu będzie chciała, żeby Maks coś odwalił.
Ale nie przejmuj się.
No.
No niestety, bardzo mi przykro.
Ej.
Co niestety? Co ci przykro?
Kazał się odwalić.
A ta laska?
No i on to kompletnie olał. Uważa, że nie ma żadnego sensu, żeby się angażować, bo prędzej czy później i tak każda go rzuci.
Fuck! Ja już nie mam pomysłów.
No ja też nie.
Ej, no słuchajcie, to może trzeba się za to zabrać z innej strony.
Czyli?
Maks musi przestać myśleć o tym, że ma złamane serce i powinien sobie podbudować ego.
No, wszystko spoko, ale jak?
Gdyby tak ktoś bliski miał problemy i Maks musiałby mu pomóc?
Dobrze, a co my mamy zrobić?
Nie, wy nic, bo on od razu się zorientuje, że to kolejna próba poprawienia mu humoru. Ale Łukasz, tobie fatalnie idzie w drużynie, prawda?
Kotek, idzie mi fantastycznie, co ty gadasz?
Wiem, ale masz udawać, że jest źle, rozumiesz?
A, idzie mi fatalnie i co?
Dudziak chce cię wywalić z drużyny. Musisz poprawić kondycję, bo to twój ostatni sezon. I nie możesz poprosić o pomoc kolegów z drużyny, tak?
I zostaje mi tylko Maks.
Dokładnie.
Kotek, jesteś genialna.
Ej, ej, ale czekajcie, myślicie, że on to tak po prostu łyknie? Że co, że nagle nie masz kondycji i chcą cię wywalić z drużyny?
No, damy radę. W razie jakichś problemów potwierdzicie, że mam kłopoty w drużynie, tak?
No tak.
No pewnie, jasne, okej.
No, to mamy to! Jeśli się postaram, to Maks na pewno mi uwierzy. On uwielbia się wymądrzać i już parę razy dawał mi wskazówki na temat treningu. Wtedy go wyśmiałem, ale teraz dam chłopakowi rozwinąć skrzydła. Wiem, że to nie do końca fajne, że go oszukujemy, ale to dla jego dobra.